Jak naprawić spadek FPS w League of Legends? Witajcie ponownie na naszym kanale. Czy masz problem z osiągnięciem pentakilla z powodu spadków FPS? W tym filmie pokażę Ci, jak grać w League of Legends płynnie, bez problemów z FPS. Zaczynajmy. Przede wszystkim otwórz klienta League of Legends i kliknij ikonę ustawień. W zakładce Ogólne zaznacz pole obok Włącz tryb niskich wymagań. Następnie wybierz Zawsze z opcji Zamknij klienta podczas gry i kliknij Gotowe. Teraz rozpocznij mecz. Dobrym pomysłem jest najpierw skorzystanie z narzędzia treningowego. Gdy już będziesz na Summoner's Rift, naciśnij klawisz Escape lub przycisk C, aby otworzyć ustawienia, a następnie przejdź do zakładki Wideo i zaznacz pole, które mówi Ukryj ozdoby. Obniż ustawienia graficzne, przesuwając suwak, a także możesz wybrać różne poziomy jakości dla każdej opcji graficznej. Eksperymentuj, aby znaleźć to, co działa najlepiej dla Ciebie, przewiń trochę w dół i odznacz wygładzanie krawędzi, a na koniec kliknij OK, aby zastosować ustawienia. Problem z spadkiem FPS powinien teraz zostać rozwiązany. Więc tak można naprawić spadki FPS w League of Legends, a jeśli uznałeś ten film za pomocny, proszę daj łapkę w górę. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw je w komentarzach poniżej, a ja odpowiem. Dziękuję za oglądanie.